Łaska wam i pokój niechaj będą od Boga Ojca i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Tymi słowami apostoła Pawła witamy Państwa serdecznie w Ewangelicko-Augsbursku z wojny trzydziestoletniej. W konsekwencji zasady cuius regio, eius religio, czyli czyja władza, tego religia, oraz prawo do użytkowania kilkuset świątyń. Ograniczyli swobodę sprawowania kultu, pozbawili dostępu do urzędów publicznych. Na mocy pokoju westfalskiego cesarz Ferdynand nie wolno ich było zbudować z cegły ani z kamienia, a jedynie z drewna, gliny, słomy i piasku. Olbrzymim zaangażowaniem. Przedstawiciele wszystkich klas, od śląskiej szlachty przez mieszkaństwo po chłopów, oferowali pomoc na miarę swoich możliwości. Na osiemnastowieczny ołtarz. Nie dajmy się zwieść pozorom. Kolumny w szczycie ołtarza, na księdze z siedmioma pieczęciami, stoi baranek z chorągwią. Spod ręki tego samego mistrza, Gottfrieda Augusta Hoffmanna, pochodzi jest dla luteran istotną częścią nabożeństwa. Pismo Święte jest bowiem esencją luteraństwa.
Najważniejszym, rozstrzygającym autorytetem w sprawach wiary, a Słowo Boże jedynym źródłem łaski i zbawienia. Stąd jedne z głównych zasad luteranizmu. Sola Otoczeniem to unikat. Jedyny taki zespół w Polsce i jeden z nielicznych w Europie. W dwa tysiące pierwszym roku Kościół został jednogłośnie wpisany na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. Natomiast w dwa tysiące siódmym najcenniejszych obiektów w Polsce. Pierwsze konserwacje w kościele i jego otoczeniu rozpoczęły się w latach dziewięćdziesiątych.